Francuska gra Clair Obscur Expedition 33 urzekła graczy, krytyków i nawet prezydenta Emmanuela Macrona. Powinniście ją poznać, podbiła serca na całym świecie. Ja wciąż zmierzam do napisów końcowych, ale mogę powiedzieć już, że pochwały są zasłużone. Historia w estetyce Belle Epoque opowiada o mieszkańcach Lumière, którzy żyją w cieniu monolitu odejmującego lata z ich życia. Co roku tajemnicza malarka zmniejsza numer, a ludzie w tym wieku znikają. Aby powstrzymać zjawisko, wysyła się coroczne ekspedycje, zaś nasz bohater Gustaw, w tej roli znany z Daredevila Charlie Cox, i jego towarzysze są członkami tytułowej wyprawy. Chociaż mamy produkt ze średniej półki budżetowej, emocjonuje lepiej niż niejeden gamingowy blockbuster. Zakochałem się z miejsca w jej świecie, ale przede wszystkim w cudownej oprawie dźwiękowej. Koniecznie posłuchajcie kilku utworów. Myślę, że gdyby wydali tylko ścieżkę dźwiękową, odniosłaby sukces samodzielnie. A to hej, jest do tego bardzo fajna, dobrze wyglądająca gra. Już przez pierwsze minuty czujemy głęboko melancholijny klimat, przeplatany cennymi elementami humoru i fantastyczną akcją. Gra należy do gatunku japońskiej RPG. Eksplorujemy zjawiskowe krainy, a starcia z potworami toczymy turowo. Walki są urozmaicone przez elementy zręcznościowe, mogące przeważyć o naszym zwycięstwie, gdy uda nam się na czas zablokować atak przeciwnika i wyprowadzić kontrę. To jest hit na wielu poziomach i warty poznania, szczególnie że cena nie jest zaporowa, a produkcję znajdziecie jeszcze w abonamencie Game Pass.